Dzień Nowych Technologii. Zespół Szkół Ogólnokształcących imienia S. Staszica w Zgierzu. 22 marca 2021 roku. Magister Iwona Trojak-Wojtczak. Lekcja otwarta języka angielskiego w klasie drugiej liceum oraz spotkanie ewaluacyjne połączone z warsztatami dla nauczycieli. Temat lekcji: praca w grupach i kształcenie umiejętności mówienia z wykorzystaniem aplikacji.
Spatial.chat. Spatial.chat. Word wall. Quizlet.
Przebieg lekcji. Nasi uczniowie podczas pracy.
Dzień dobry. W takim razie witam serdecznie wszystkich gości na naszej lekcji, tak jak i również wszystkich uczniów. Dzisiejszy temat lekcji to powtórzenie słownictwa z działu ciało. Również będziemy mówić o wypadkach, a także powtórzymy sobie konstrukcje służące do przewidywania przyszłości. Okay, and I can't hear you. Olivia.
Elbow.
No, this.
Nie, chin. To będzie chin.
Okay, can you repeat?
Chin. Chin.
And this thing is?
To będzie elbow.
Elbow. Julka.
Eyebrow.
I will go to a restaurant this week.
Really? This is what you predict for your next week or this weekend?
I might go to the restaurant this weekend.
Yeah, you know, there is this lockdown and so on, <laughs> so I don't think it will be easy. Okay, Szymon, choose another person.
Maybe Paweł.
Paweł, okay.
Okay. It might be sunny this weekend.
Okay, it might be sunny. Paweł, choose another person. So please say something like, fortunately, unfortunately. I hope you remember this exercise. We tried it last week, but please sit in your groups, yes? Groups or pairs. I would like you to be sitting like on a sofa, okay? Because then I can see you better.
Okay, I will check if everyone has a partner, so don't start speaking yet. Okay, I'll just move around a little bit. So who is here? Szymon and okay, so Szymon, where is Michał?
Want to clean up my room and this is not cool, but it will be okay.
Okay.
Okay, I see you have finished, so thank you for this first exercise. And your next exercise will be about body parts. So you have to describe one part of the body for your group or for your partner. And this group, some people in your group or your partner will have to guess which body part it is. I will show you an example now. Okay, I have to remove this thing, this picture. Oh my God, I can't remove it. Yes, I will show you an example now. So I've got two of them. I use them to breathe. Okay, look at this. I've got two of them. I use them to breathe. Who knows the answer can say through megaphone.
Lungs.
Oh yes, of course, these are lungs. So please talk with your partner, yes? If you can use your book if you want to. This is on page 34 in your book, okay? Page 34. You have to sit near the television. Let's say it's a television, yes? Let's say it's near the video. Natalia and Olivia, please come here. Yes, Natalia? You have to use your avatar and come here.
Okay.
In this lesson, you are going to learn how to talk about accidents and injuries. This will help you communicate with friends, sports teammates, doctors, and at hospitals. The first injury is sprain.
What happened?
Mm-hmm.
But of course.
Have you finished?
Trip.
Yes.
Okay.
Many of them.
Have you finished? Ah, you are talking. Okay, I'm sorry.
Have you ever grazed yourself?
Yes, I have.
Okay, it's time to finish. So thank you for this exercise and stop talking now. Now I want you in the same groups to make a story about an accident, okay? Just invent a story about some accident or injury, but you have to use all of the pictures from the story cubes.
Can you repeat the question?
Yeah, last time we talked about bioprinting.
Yes.
What is it? Yes, can you repeat what is it and or
We could print body parts with bioprinting.
We could. It means it is now possible or will be possible in the future?
It will be possible to print our organs in future, but there is prototype.
Okay, when will it be possible? Do we know?
It will be possible in 2025.
Okay, but probably in 2025, because this is what we learned from our books, but yeah.
Yes.
Yes, so don't worry about your accidents or injuries, because in the future it will be possible to print your organs.
Wyniki ankiet przeprowadzonych wśród uczniów. Podsumowanie. Praca domowa. Wpis na bloga.
Witam Was serdecznie. Chciałabym tutaj zacząć od pewnych moich refleksji dotyczących dzisiejszej lekcji. Znalazłam tą aplikację Spatial Chat, poszukując pomysłów na to, w jaki sposób będę mogła bardziej zaangażować ucznia i zmotywować go do uczestnictwa w zajęciach w czasie zdalnej edukacji. Ponieważ zawsze stawiałam duży nacisk na pracę w parach i pracę w grupach, to właśnie taki był mój główny motyw działania. Natomiast breakout roomy w dostępnych aplikacjach, platformach, które są używane w szkołach, no nie za bardzo do tej pory spełniały moje oczekiwania. Przede wszystkim ze względu na tą trudność kontrolowania, co uczniowie w danej chwili tam robią i rzeczywiście daje to uczniom takie poczucie, jakby byli rzeczywiście w prawdziwej klasie. Mogą sobie na chwilę odejść na bok i porozmawiać nawet po cichu. Mogą też podejść, poprosić mnie o to, żebym gdzieś z nimi się spotkała na boku, bo jeżeli mają jakieś pytanie, którego się wstydzą jakby publicznie zadać. No to tak właśnie, głównie takie moje refleksje, a teraz chciałabym usłyszeć coś od Was.
Mhm.
Czy otrzymała Pani informację zwrotną od uczniów na temat lekcji? Jakie były ich odczucia? Czy przejrzała Pani ankiety, czy...
Tak. Tak, przejrzałam już te ankiety. Odczucia, no, są bardzo dobre odczucia uczniów tutaj bardzo pozytywne. Przede wszystkim widzą tutaj taką zaletę, że jest to różnorodność jakoś dla nich, że już trochę są znudzeni tą zdalną edukacją i jakby tymi narzędziami, które znają. Także zdecydowanie to. No, oni też docenili to, że nauczyciel ma łatwiej, że może sobie chodzić, sprawdzać i wtedy oni też czują taką większą motywację, no bo jednak ktoś ich cały czas kontroluje. Natomiast co ciekawe, jak dzisiaj ich pytałam, jakie trudności widzieli właśnie w stosowaniu tego narzędzia, czy w prowadzeniu lekcji tym sposobem, to powiedzieli, że właściwie to nie było żadnych trudności.
Mhm. Nie czuli się skrępowani, bo jednak my przemieszczałyśmy się od stolika do stolika i przecież oni widzą na ekranie, że my tam jesteśmy przy nich i ich słuchamy. Czy to przeszkadza im, czy nie? Czy nie robiło im różnicy?
No chyba jednak im to nie robiło różnicy, może dlatego, że to też nie było pierwszy raz, gdy korzystali z tej aplikacji, a poza tym, no to jednak oni widzą, że ktoś jest w danej chwili dalej, no czyli nie słyszy, czyli mogą sobie spokojnie rozmawiać, a to nie jest tak jak w klasie, że jakby cały czas są na świeczniku i cały czas widać, co robią.
Mhm. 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 To znaczy to, że oni faktycznie pracują z Panią na zajęciach z użyciem tych technologii informacyjno-komunikacyjnych, to widać. Sam początek lekcji z użyciem tego Quizleta pokazywał, że są do tego przyzwyczajeni. Pani nie musiała im specjalnie tłumaczyć, co teraz będą robić. Czyli powtarzanie słówek w taki sposób jest zupełnie naturalną rzeczą dla nich. Jest to bardzo dobre, bo każdy z uczniów jest pytany, mają wyrywkowo, dostają dwa słówka, prawda, do powiedzenia, bo później było koło fortuny, gdzie rozumiem znowu gramatyka. Tutaj był materiał gramatyczny, prawda? Powtórzenie, przypomnienie. A proszę mi powiedzieć jeszcze taką rzecz. Na tej platformie udostępnia Pani inne materiały w trakcie, kiedy oni siedzą, pracują przy stolikach. Czy mogłaby nam Pani przybliżyć, w jaki sposób to się odbywa? Czy jest to trudne, żeby tam umieścić, nie wiem, tak jak były te kostki z symbolami, oni mieli do tego tworzyć historyjkę króciutką, prawda? No to trzeba tam umieścić.
Mhm.
W jaki sposób, jakie daje możliwości ta aplikacja? Bo jest to dla nas nowa aplikacja, my tej aplikacji nie znamy.
Mhm.
No jest to dość trudne na początku, trzeba się nauczyć. Ja te wszystkie oczywiście materiały miałam już wcześniej przygotowane, więc no jest to dość czasochłonne i pracochłonne. Samo udostępnianie...
Ale przepraszam, że wejdę jeszcze w słowo.
Tak?
Czy przygotowywała je Pani w tej aplikacji?
Nie,
Nie, oddzielnie.
nie, tak. To są oddzielne materiały, tak, które ja mam po prostu zapisane w folderze na komputerze, w formie zdjęć je robiłam, czyli na przykład te kostki sobie tam wczoraj rozrzucałam i po prostu zrobiłam zdjęcie i umieściłam już im tylko zdjęcie. Czyli w tej aplikacji Spatial Chat można umieszczać zdjęcia.
I to, co jeszcze mnie jako język, no ja jestem językowcem, więc zwracam na to uwagę. Ci uczniowie mają u Pani cały czas możliwość tworzenia wypowiedzi, wypowiadania się. Tutaj każde ćwiczenie, oni bardzo dużo mówią. I to, że mówią na przykład w parach, to też powoduje, że oni, nie mówiąc tego na forum, myślę, że mniej się krępują. Te pary też są dobierane według jakiegoś, rozumiem, schematu, tak? Czy mogą się dobierać sami, czy pani przydziela?
Ja to robię tak, że ja przydzielam ich sama do tych par, natomiast później upewniam się, czy im to odpowiada, ponieważ no dzisiaj wiedziałam, że będą w tych parach przez całą lekcję pracować, w tej samej parze, bo już nie chciałam robić za dużo zamieszania, żeby jeszcze zmieniać im pary, więc tutaj tak.
No i tutaj jeszcze ten megafon, prawda? To jest to, że możemy mówić do wszystkich i przy każdym stoliku słyszą w tym momencie, także to też jest...
No to jest bardzo wygodne, to jest dużo lepsze narzędzie niż na Teamsach, bo to co Iwona właśnie wspomniała, że na Teamsach jak tworzymy te pokoje, to ja jako nauczyciel, zanim ja się w ogóle do jakiegoś pokoju podłączę, to ja już nie wiem, co reszta robi. I tak jak ja tam wchodziłam w te różne pokoje na Teamsach, no to jak oni od razu też widzą, że ja jestem, to o, pani jest, o, witamy, a no to może coś pogadamy, a w ogóle to proszę pani, my już skończyliśmy.
Mhm. Mhm.
Nie? Więc to jest takie, rzeczywiście ta aplikacja daje taką możliwość kontrolowania od razu.
Tak, tak, tak.
<clears throat> I tak jak mówisz, ten megafon to też jest bardzo fajne narzędzie właśnie, że nawet jeżeli się przemieszczę od tych różnych par i usłyszę, że jest jakiś problem, to mogę od razu do wszystkich jakby skierować tą samą jedną informację, żeby pokierować tą pracę na właściwe tory, więc to jest
Tak.
No i plus to, że uczniowie też mają megafon, w związku z tym jak chcemy zapytać ucznia o coś, żeby wszyscy słyszeli, żeby udzielił jakoś takiej publicznie odpowiedzi na pytanie, no wtedy uczeń też korzysta z megafonu, także.
naprawdę znalazłaś.
Dziękuję za uwagę. Nauczyciel z pasją.